Siemanko, z tej strony PONZI, a dzisiaj was witam w Minecrafcie Pocket Edition. Ej, ktoś się dobija do drzwi. O ty zombiaku, ty. Żadnej zbroi? Chamstwo. Teraz mamy teraz więcej F P S-ów. I sorry za tamten odcinek, że tak się przerwał. Ale tak mi lagowało, że ustawienia tak tnęły. Wszystko tnęło w ogóle. Ale teraz mi nic nie laguje. Mam nadzieję, że jak oglądacie, to najba-, by najmniej mruga. Ja się sprawdzę, jak sto-, stoimy z ustawieniami. Tylko jak to włączyć? No dobra. Ustawienia na maksa. To tutaj. Okej. Włączyłem, wyłączyłem jedną opcję tą, tą szczegółowa, jakaś szczegółowa, e, no, e, no, grafika szczegółowa, chyba tak się nazywało, coś takiego. I tyle. Dzisiaj będzie odcinek. Mamy wszystko. Ja tutaj byłem poza odcinkiem i wtyknąłem e, komendę do e, dnia, bo przecież mam tylko dwie wełny. A teraz zrobię sobie ten, e, tę podwójną skrzynię, czyli tą big, big skrzynia. Big skrzynia dla tych chłopaków. Jest. Wkładamy wszystko. To też, to też. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Wszystko cacy. Jak mnie nie, niewyraźnie słychać, to sorry. Co jest tak ustawię. To się inaczej, ale ja wolę tak. Dobra, wychodzę. O, szkielet, siemanko. Matko, jeszcze szkielet, ja tylko jestem na tym serwerze. Trzeba jakoś szybko go strollować. Ach, niech to tro-, on mnie, on mnie uderza. On mnie bije. Piszcie w komentarzach, szkielet bije. <laughs> Jak chcecie. W ogóle. Ale jak chcecie, to piszcie.
On się tu chowa. I pewnie już mnie, na mnie czeka. Cześć! Strzela z małą krówkę! O ty chamie! No, małą kr... E, jak, jak on... E, cielak? Ciele? Chyba tak, ciele, no nie? Krowa ciele, e, i e, ciele. Chyba tak. Ale nie wiem. Bo źrebiak to jest do... E, do koni. No nie? I co dzisiaj? Mam kilofa. Kobla w ogóle chyba. Więc... Ja tutaj chyba jak, żadnej jaskini nie widziałem. Czy widziałem? O, squidy! Tak, to są squidy chyba. Będziemy mieć barwnik. Eee! Nie ucieknie przede mną. Jak to by mógł. Tylko się... Okej, mamy barwniki. I będziemy mieć czarne łóżko, więc... Idę to schować, żeby barwniki... Tak, możemy to i tak tam yy, są squidy. Więc super. Wkładam sobie do skrzyni i idziemy dalej. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Czy cave tu może być? Poszukiwanie cave'u. Może taki będzie e, po, nazwa odcinka. Nie ma, nie ma, nie ma. Ale może e, się znajdzie na tej czy na innych wyspach. Gdzie jest... E, to by było w, w ogóle ej, fajny pomysł, żeby dodać do Minecraft Pocket Edition e, stworzenie własne, własnego świata. Świata. No nie? Że na przykład e, e, większa częstość e, no wszystkiego oprócz oprócz mobów. Albo tego. Trzecia wełna, tak, mamy łóżko. Mamy łóżko. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Jest. I już wam powiem jakąś taką ciekawostkę, że na przykład ja oglądałem na YouTubie taki w- Minecraft Pocket Edition wersja z zero trzy zero i na tej we- wersji albo wcześniejszych, albo dalszych, których wersjach by- owce miały na, na kończynach, stopach, nie, no nie stopy, znaczy nie, e, kopytach, <laughs> nie wiem, jakoś tak. Dobra, mam e, trzy paski głod. O, tutaj mamy. Matka. Tak jest schowane, że tylko zombie wie, wie gdzie ja jest, gdzie ja mieszkam. Mamy mięsko surowe, ale mamy mięsko. No. Więc teraz robimy czarne łóżko. H jeden barwnik wystarczy. Czy go się upiecze, że trzeba zabarwić? Chyba nie, no nie? Dobra, robimy łóżko. Zobaczy się w praniu. O, nie trzeba, dobra. Mamy czarne łóżko. Chyba nie da się drugi raz zmieniać koloru. Trzeba tu na, na pewno wykopać miejsce. Już siedem minut odcinka. Okej. Ale powiększymy sobie tę, tą e, jaskinię. Bo jeszcze nie wiem, czy teraz budować ten domek. Może jak e, na trzecim odcinku. W trzecim odcinku może będziemy budować domek. Chociaż połowę, początki. I dobra. Idziemy dalej. Jak słyszycie <clears throat> w tle telewizory, no to tam oglądają moja rodzinka. Więc chyba wam nie będzie przeszkadzało. Dobra, nasze męskie łóżko jest. Nasze męskie łóżko jest tu i sobie będziemy na nim spać, jak nie będą potworki. Ale w ogóle tutaj nie było potworów, tylko ten zombie z złotej zbroi, który yy, nie dawał, nie dał nam żadnej części zbroi. Ale pewnie na, yy, na tym, jak się yy, potwór ma pełną zbroję, to chyba się dostaje część zbroi. Chyba tak, to, tak to działa chyba. Nie mamy węgla. Ale szkoda, że nie zrobiliśmy. Może jak będzie drugi sezon, to znajdę seed na jakieś góry. Albo sam znajdę. Dlaczego się nie chowa? Chyba się teraz nie chowa, ale nie wiem.
Dobra, zniszcz się. I teraz bierzemy tutaj mięsko. Tyle, ile upiecze się z jednej deski, tyle będę jeść. jeść. Więc poczekamy. O, tu już noc idzie. Na serio, Willy? A w ogóle wam pokażę, co ja włączyłem w ustawieniach. Już subskrypcje przychodzą. Yy, ustawienia. Ciekawe teraz, ile będą się włączały. Dobra, szybko się włączyły. W porównaniu z wcześniejszym lagowaniu. I pokażę wam, co wyłączyłem. Dokładną grafikę. Dokładna grafika nic nie zmienia. Moim zdaniem nic nie zmienia. Ale nie wiem. Wyłączyłem to i Minecraft sprawdziłem, nagrywałem taki odcinek próbny. Nie na tym świecie, tylko na innym, na kreatywnym. I wszystko dobra. No. Może te chmury. O, Creeper się zrenderował. Super, będziemy mieć przygodę z Creeperem. A dobra, idziemy do, e, spać. I budzimy się w domu? Tak. Jesteśmy w domu. Matko, jesteśmy w domu. Na szczęście myślałem, że w ścianie będziemy się, ale na szczęście popra- poprawiono ten błąd. To był w starej wersji Minecraft zapowiedziano też to, że mogło się, się zrenderować w ścianie i to było głupie. Ale dobra. Upieczemy sobie więcej tego mięsa. A ten creeper pewnie sobie tutaj pływa. Tak, basenik, kurczę. Tak, kurczę, basenik się zrobi, co? Dobra, to dodaję, daje, daje, daje więcej, no, yy, głodu. Na plus, oczywiście. No i chowamy ten kobel, żeby jak creeper nam nie wybuchnie, to będę... O, tu mam trzy jeszcze. O, to musimy zrobić sobie ten... Yy, siekierę i yy, wcinać trochę drzewa. Mamy. To schowam. To przechwycę tutaj. Teraz włożymy. Tak, super, kolejny live. Matko, schowaj się. Yy, da się to schować szybciej, ale trudno trafić. Dobra, mamy to. Mamy to. Idziemy. Nie wrócił się? Nie, nadal tutaj pływa. Mam nadzieję, że tylko jeden, a nie trzy klipery. Tak to mogły łaskawie się, kurczę, renderować. Pewnie mnie zauważy, ale nie to płynie tak szybko jak ja. Nie pływa tak szybko jak ja. No cześć kliperek, nie dopłyniesz tak szybko jak ja. A ja sobie pójdę po O, idę sobie po... Czy tam jest creeper? Tak, kolejny creeper, oczywiście. Jeden, który stoi. Tak. Może spróbujemy, e, spróbujemy sobie e, e, tego creepera, co mamy przed domem. E, ale wybuch, bo chyba nie zdążę go zabić. Woda, a tutaj trzeba łuk. To nie. Mamy, mamy. Teraz tniemy. Czekajcie, tu są góry, tak? Tam jest góra. Okej. Chodź tu. Tniemy. Muszę się przyznać, że jak e, e, ja gram od wersji zero dziesięć osiem albo dwa. Chyba dwa. E, więc ja na początku się bawę, bałem tnąć drzewo po nocy. A serio. Bo wychodziłem i bałem się, że sobie zaraz mnie jakiś potwór plecy mi zrobi. I dobra. Kolejne drzewo. Dużo drewna, dużo drewna! Bo na następnym odcinku będziemy budować, bo jest prawie czternaście minut. Będę musiał kończyć już odcinek. Może skończę walką z creeperem. Mam nadzieję. Dobra, ostatnie drzewo i idziemy walczyć z creeperem. Bo tyle drewna nam wystarczy. Mam nadzieję, że creeper wybuchnie i nie, e, mnie nie zabije. Bo będzie fail. Będzie fail. Flap. Każdy będzie się walić w głowę. Co ten debil, co ten PONZI wyrabia tutaj. Dobra. Tak się łatwo dał, no nie? Tego creepera nie ma, a nie ma, to chyba weszedł na... No. Na powierzchnię. Tam se stoi na górze. Dym, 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 dym. Chodź, wybuchnij. Ło, odrzucił mnie chociaż. I pół serduszko mi tylko odjął. Dziękuję, dziękuję. Tak się załatwia walki z creeperem. W wodzie. Jak nie ma się łuku, no oczywiście. Jak się ma łuk, to się strzela. Tam chyba cztery albo dwa strzały wystarczą na zabicie creepera. O kurczę. Pa nara, subskrybujcie, lajkujcie, pa!